Cześć, witajcie z powrotem w podcaście Fokus Kreatywnie. Z tej strony Big Phil. Spójrzcie w kalendarz, mamy 22 grudnia. Jesteśmy na absolutnie ostatniej prostej. Jeśli właśnie wpadacie w panikę prezentową albo stresujecie się, jak uwiecznić rodzinne święta, żeby nie wyglądały jak amatorskie nagranie z lat 90., weźcie głęboki oddech. Mam na to sposób. Kupowanie prezentu dla fotografa lub filmowca to stąpanie po polu minowym. Jesteśmy dosyć specyficzną grupą, do której trafiają te prezenty. Dokładnie wiemy, czego chcemy. Więc moja pierwsza rada, by oszczędzić Wam siwych włosów, rozmawiajcie. Nie zgadujcie, zapytajcie wprost. Czy jest jakieś małe akcesorium, które ułatwiłoby Tobie pracę? Konkretny filtr, karta pamięci, dodatkowa bateria. Docenimy tę użyteczność o wiele bardziej niż gadżet niespodziankę, który wyląduje na dnie szuflady. Ale ten odcinek to nie tylko zakupy, to przede wszystkim tworzenie. Obiecuję, że pod koniec tego odcinka będziecie mieć gotową listę zakupów na wyprzedaże poświąteczne oraz wiedzę, jak nagrać film, do którego wasza rodzina będzie chciała wracać latami. Zacznijmy od sprzętu. Być może planujecie sprawić sobie prezent na styczniowych wyprzedażach. Jeśli celujecie w duży budżet, to znaczy dysponujecie dużym budżetem i chcecie pełną klatkę, mam dwie rekomendacje na 2026 rok. Po pierwsze, Sony A7CR. Pomyślcie o nim jak o kompaktowej bestii. To mniejszy brat modelu A7R5. Łączy potężną rozdzielczość z korpusem, z którym łatwo podróżować. Jest klasyczny, dyskretny, ale zarazem potężny. Po drugie, nowiutki Sony A7 V. To następca tronu, następca mojego wołu roboczego, że tak to nazwę, czyli mojego A7 IV. To nowy król hybryd. Lepszy autofokus, lepsze wideo, robi wszystko świetnie. I uwaga, ponieważ A7 V wyszedł właśnie teraz, mój obecny aparat A7 IV prawdopodobnie trafi na świetne promocje zaraz po świętach. Nawiasem mówiąc, mój aparat też będzie na sprzedaż. Powiem tylko, że to wciąż niesamowita maszyna, więc polujcie na okazję, bo naprawdę warto. Jeżeli chodzi o obiektywy, szukamy tego świątecznego looku. To oznacza jasną przesłonę. Gorąco polecam obiektywy typu Pancake od Sony, konkretnie 40 mm lub 50 mm ze światłem f2.5. Są maleńkie, ostre i nie zrujnują Twojego portfela. Albo jeśli chcecie zaszaleć, nowy Sony 28-70 mm f2.0 G Master to szkło, które w zasadzie zastępuje każdą stałkę w torbie. A co z drobiazgami do skarpety? Nie musicie wydawać tysięcy.
Poszukajcie filtrów ND do drona, poszukajcie filtrów Variable ND do kamery. Mała przenośna lampa LED to ratunek przy vlogowaniu w ciemne zimowe wieczory, szczególnie na dworze. Albo nawet porządny zestaw czyszczący z gruszką. To rzeczy, które zawsze potrzebujemy, a często zapominamy ich kupić. Teraz porozmawiamy o filmowaniu. Świąteczny poranek. Ciemno. Jak sprawić, by wyglądało to kinowo? Po pierwsze, słabe światło. Nie bójcie się podkręcić ISO. Musicie filmować z otwartym, nazwijmy to oknem. Ustawcie przesłonę na f1.8 lub f2.8, a ISO na przykład na 800. To wpuści światło i stworzy to piękne, rozmyte tło bokeh. Spróbujcie ustawić rodzinę tak, by lampki choinkowe były za nimi. Tam dzieje się magia, kiedy te lampki są po prostu rozmyte. Wygląda to cudownie. Po drugie, czyli europejski koszmar. Jeżeli jesteście w Europie, a zakładam, że jeżeli słuchacie, to prawdopodobnie jesteście, mamy tutaj system PAL. Wasze lampki choinkowe migoczą z częstotliwością 50 Hz. W Stanach i w innych rejonach 60 Hz. Tak więc, jeżeli będziecie nagrywać w 30 lub 60 klatkach, wasze wideo będzie pulsować jak stroboskop. Musicie ustawić kamerę lub telefon na 25 lub 50 klatek na sekundę. To synchronizuje się z naszym prądem i zatrzyma migotanie. Po trzecie, opowiadanie historii. Nie wciskajcie, po prostu nagrywaj i nie czekajcie. Wstańcie wcześniej, nagrajcie b-roll, filmujcie detale, bombki, dłonie rozrywające papier, parę unoszącą się nad potrawami. Filmujcie jedzenie w slow motion. Możecie to spowolnić później w postprodukcji, by dodać ten marzycielski, kinowy klimat. Skupcie się na emocjach, na twarzach ludzi, nie tylko na przedmiotach. Dzielę się tu wszystkimi moimi sekretami, ale mam jedną prośbę. Jeżeli ten podcast pomógł Wam choć trochę w 2025 roku, najlepszym prezentem, jaki możecie mi dać, jest wciśnięcie subskrybuj lub follow. To pomaga mi budować tę społeczność na 2026 rok. Porozmawiajmy o dźwięku. Święta są głośne, ale najgorszym przestępcą jest muzyka w tle. Jeżeli w radio leci Last Christmas, YouTube zablokuje wasze wideo za prawa autorskie. Wyłączcie radio, użyjcie efektów dźwiękowych z biblioteki takich jak Epidemic Sound. Link do Epidemic Sound znajdziecie w opisie tego odcinka. Ale wracając, by zbudować atmosferę później. I proszę, używajcie zewnętrznego mikrofonu jak DJI Mic Mini albo Rode Wireless Pro. Uwierzcie mi, one robią różnicę. Ludzie wybaczą wam ziarnisty obraz, ale wyłączą film, kiedy audio jest po prostu zniekształcone. Jeśli ktoś wygłasza toast lub opowiada historię, przypnijcie mu ten mikrofon.
Na koniec nastawienie, czyli mindset. To najtrudniejsza część. Jako filmowcy cierpimy na syndrom operatora. Dokumentujemy wspomnienia, ale nigdy w nich nie jesteśmy. Moja rada? Zaufajcie sobie. Ustawcie statyw, wykadrujcie ujęcie, a potem idźcie, usiądźcie z rodziną. Bądźcie w tym filmie. Za lata wasze dzieci nie będą dbały o to, czy ostrość była idealna. Będzie dla nich ważne to, że wy tam byliście. Uśmiechnięci, otwierając z nimi prezenty. To mój ostatni odcinek w 2025 roku. Chcę poświęcić chwilę, by powiedzieć ogromne dziękuję. Każdy z Was, kto słuchał, oceniał, pisał wiadomości i wspierał Fokus Kreatywnie w tym roku, jesteście powodem, dla którego to robię. Ta społeczność znaczy dla mnie wszystko. Dziękuję. Życzę Wam wszystkim spokojnych, kreatywnych i cudownych świąt Bożego Narodzenia. Odłóżcie czasem kamerę, cieszcie się jedzeniem, cieszcie się ludźmi i naładujcie baterię. Wracam z nową energią w 2026 roku, z nowymi celami i nowymi umiejętnościami, które będę chciał Wam przekazać. Do tego czasu wesołych świąt i nie przestawajcie tworzyć.